Słuchajcie, nagram wam ciekawy odcinek, bo ta rzecz akurat nie jest dostępna w Polsce, trzeba to ściągnąć, ja to ściągnąłem z Grecji. Przedni napęd w Kubocie, akurat tu z turem, więc musimy ten przodek naprawdę zrobić dobrze, żeby to chodziło kilka lat. To jest siedemnastka Bultra. I teraz zobaczcie, jak macie zwolnicę, to pamiętajcie, oddzielnie olej lejecie do tego i oddzielnie do każdej zwolnicy. Ona się nie przelewa, więc musicie na to zwracać uwagę. A tutaj, tutaj idzie taka tulejka jakby plastikowa, teflonowa. No tutaj z tej tulejki nie zostało praktycznie nic. O, to są resztki tej tulejki. I ona kosztuje osiemdziesiąt, no prawie stówę kosztuje, tak? Ze ściągnięciem z Grecji. Tak to wygląda, ona idzie tutaj. I tak, tu idzie uszczelniacz i tu również idzie uszczelniacz, czyli jedna z drugą się nie łączy. Tu jest uszczelniacz i ta tulejka tu po tym chodzi. Jeżeli nie dacie tej tulejki, prawda, e, tutaj, to będziecie mieli luz pomiędzy tym, pomiędzy tu zwolnicą a napędem. Na to zwracajcie uwagę, więc e, jak się kupuje ciągnik z turem, czego Wam zawsze odradzam, ja akurat biorę to na klatę, tak? To wszystkie te łożyska są tylko do przedniego napędu. Jeśli to nie są jeszcze wszystkie. Tu macie stare, to jest jedna zwolnica, a tu jest druga zwolnica i tam reszta od niej, nie? Więc to, co Wam cały czas tłumaczę, to wszystko będzie wymyte, poskładane, jak powinno być, zgodnie ze schematem. I uszczelniacz kasetowy, który jeszcze idzie na osi, tak samo, nie wiem, czy go mam. To też damy tu zapobiegawczo. Ja go bym mógł wyczyścić i założyć, ale ja założę nowy. Dwie sztuki od razu, nie? Zobaczcie. Takie uszczelniacze tu idą dwa jeszcze. Więc wszystko idzie na ci. E, dwa chyba łożyska będą kojo, ponieważ to są najbardziej obciążone łożyska. No i tak to wygląda. No kupę syfu, kupę oleju, kupę mycia, ale tak to wygląda, nie? I tu o-ring idzie, pamiętajcie o nim, a tu muszą być tulejki dystansowe. One nam regulują luz międzyzębny, między tym zębem a tymi, które napędzają zwolnicę, a między tym. Więc te tulejki dystans, no tulejki nie dystansowe, daszki dystansowe, one wyglądają tak. No, tur zdemontowany. To jest cała adaptacja. Później będziemy silnik wyciągać i jeszcze do tego będziemy sprawdzać tłoki, nie? Jak wyglądają. Tak, żebym miał pewność.